Dzień dobry, hej, witam serdecznie wszystkich. W dzisiejszym odcinku bohaterem tego filmu jest Audi A trzy z dwa tysiące dziewiątego roku, przebieg sto trzydzieści pięć tysięcy kilometrów z kawałkiem, sto trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć, coś takiego. E, benzyna jeden cztery T F S I. Co będziemy? Skrzynia D S G, ale to jest to auto, w którym było wymieniane sprzęgło na skrzyni D S G. Filmik jest też na moim kanale z tego auta. Dzisiaj zajmiemy się wymianą łańcucha rozrządu. Silnik, kiedy jest zimny, stoi przez noc. Jak to zwykle już bywa w tych T S I, T F S I. Hałasuje pierwsze pięć do dziesięć sekund. Wydobywa z siebie niepokojące, niepokojące dźwięki. To też kolega chciał zapobiec zerwaniu, przeskoczeniu łańcuszka rozrządu i chce, żeby to wszystko wymienić, żeby to zrobić. Tyle na temat samochodu. Teraz przejdę może do części zestawu, który będziemy zabudowywać, który będziemy zakładać, jeśli chodzi o rozrząd. Wymieniamy wszystko. Wymieniamy łańcuch, ślizgi, napinacz, kółko em, zębate, podwójne kółko zębate na wale. E, do tego wymieniamy, do tego wymieniamy, em, kółko na wałek wydechowy. Wymieniamy również kółko na wałek ssący, Wanosa tak zwanego. Także może pokażę teraz, jak wyglądają części, jaki zestaw zakładamy. No i tyle. Byłoby na tyle. Przystępujemy do roboty. Zaraz otworzę maskę, pokażę, o jakim silniku jest mowa. Z mojej strony na chwilę obecną tyle. Teraz przechodzimy może do części. A więc tak, moi drodzy, tutaj mamy cały zestaw F A I A. Jest to firma F A I. Zdania są bardzo podzielone. Jedni twierdzą złe, drudzy twierdzą dobre, trzeci wstrzymują się od głosu. Także trzy, tego, trzy kategorie. Jeśli chodzi o moją opinię, ja powiem tak. Zakładałem te łańcuchy już do B M W, zakładałem już do Mini Cooperów, zakładałem już do Audi. Ja się z żadnym problemem nie spotkałem. Tutaj w zestawie mamy masę uszczelniającą, którą też daje producent. Ja tej masy nie używam, ja mam masę swoją, sprawdzoną. Co jest fajne, w zestawie są dwa rodzaje kółek. Podejrzewam, że chodzi o model, jaki, jakie będzie występowało w tym aucie. Tego jeszcze nie wiemy. Nie demontowaliśmy, nie rozbieraliśmy. Ja sobie to wyrzucę. Co dalej? <clears throat> Są tak, szyny, płetwy, czy jak to tam każdy nazywa jak chce. Tu mamy napinacz.
Tutaj mamy simering na pokrywę od rozrządu. Um, tu mamy Vanosa. Proszę bardzo. Tutaj mamy kółko na drugi wałek. Co jeszcze mogę, co jeszcze mogę powiedzieć? Uszczelka, która przychodzi pod dekiel, też jest w komplecie. Także zestaw bardzo fajny. Febim, Febi Bilstein nie ma niestety Vanosa. Vanosa nie ma w komplecie, trzeba kupić to osobno. Bynajmniej z tych zestawów, które ja spotkałem, być może są gdzieś one dostępne, że występuje wszystko w komplecie. Tak to wygląda na chwilę obecną. Ja może teraz otworzę maskę, pokażę, o jakim silniku mowa. No i co? No i będziemy działać. Dobieramy się do wszystkiego, będziemy rozbierać, ale zanim to nastąpi, oto, oto ten silnik. Tak wygląda ten nasz kolega. Auto chodzi całkowicie normalnie, kontrolka silnika się nie świeci, wszystko jest w jak najlepszym porządku. W sumie auto stoi troszeczkę, może pokażę, jaki jest dźwięk przy, kiedy będę zapalał silnik, abyście mieli mniej więcej odzwierciedlenie tego, o czym mówię. Także co? Tak tylko pokrótce, tu z tej strony, czyli na wałek ssący, mamy, mamy Vanosa, jest kółko e, zębate z Vanosem. Tutaj mamy zwykłe kółko, to które pokazywałem, na wałek wydechowy. O, tu mamy kółeczko z wałka wydechowego. Ale to pewnie wszystko wiecie, także nie ma tutaj się co rozdrabniać nad szczegółami. Dla tych, co nie wiedzą, będę pokazywał to wszystko w dalszej części, jak to robimy blokady. Oczywiście lecimy na zegar w tym przypadku. Jeśli chodzi o wałek, o wałki, tam z tyłu wykręcamy sobie. Tutaj są takie plastikowe zaślepki, ale to wszystko mówię w dalszej części filmu, to pokażę, żeby było to mniej więcej dokładnie widać, co jest dwa, o co chodzi. No niestety blokady do rozrządu, do rozrządu leżą na górze, tam w skrzyneczce. Także nie będę teraz tego, tego ściągał. Na razie zrzucam sobie koło, przygotowuję to wszystko, żeby mieć dużo miejsca. E, zbiorniczek wyrównawczy, to wszystko, co tutaj jest, spryskiwacze i tak dalej, i tak dalej, wszystko wylatuje. E, tu będziemy silnik podwieszać. E, tu nie będzie tak jak w przypadku, jak w przypadku jeden dwa, że łapa na silniku zostaje, bo łańcuch przeciągamy górą, tylko niestety łapę silnika musimy odkręcić. Silnik będzie przywieszony u góry, co pokażę również w dalszej części. Także dobra, moi drodzy, mniej gadania, więcej roboty. Ja przystępuję do działania. Życzę oczywiście miłego oglądania. Jeżeli filmik się spodoba, zachęcam do łapy w górę. Jeżeli się nie spodoba, walcie śmiało łapy na dół.
Wszystko jest dopuszczalne. Wsiadam do auta, zapalam silnik, żebyście, tak jak powiedziałem wcześniej, żebyście mieli odzwierciedlenie tego, o jakim hałasie jest mowa. Auto stało całą noc na hali. Samochód przyjechał wieczorem, z tego tytułu został na podnośniku. Dzisiaj zaczynamy z robotą. Ja wsiadam do auta, zapalam silnik i pokażę Wam, jaki hałas dochodzi od strony rozrządu. Mam nadzieję, że będzie to mniej więcej odzwierciedleniem tego, co słychać na żywo, a co jest na wideo. No ale niestety na sprawy techniczne nie mam zbytnio wpływu, szczególnie na audio. Także ja zasiadam za kierownicą i zapalam silnik. Mam nadzieję, że było to słychać i my startujemy, rozbieramy wszystko po kolei. Z kołem już koło zdemontowaliśmy. Nadkole jest tutaj z dwóch części złożone. Górna cała i tu jest połówka dolna, która zachodzi tutaj na, na tą pokrywę od dołu. Rozszczepiliśmy sobie tylko nadkole u góry, nie ma potrzeby wyciągać całego nadkola. I teraz mamy już w miarę dojście. Kolejna rzecz, ściągamy pasek klinowy całkowicie. Zaraz cofniemy sobie rolkę, nie jestem pewny, być może będziemy z nią całkowicie wyjeżdżać. Kółko od pompy wody musi być odkręcone, te trzy śruby tam na ten klucz wielozębowy. Zanim ściągniecie sobie paseczek klinowy, zanim będzie napinacz napięty, blokada wsadzona, odkręcamy sobie najpierw te trzy śruby tutaj od kółka. Pasek nam teraz to wszystko tutaj blokuje i możemy sobie, poluźniamy tylko te śrubki delikatnie poluźnić, rzucić pasek, później leciutko odkręcić, ściągamy kółko. Nie odwrotnie, bo będziecie się męczyć, nie będzie można yy, zblokować kółka, trzeba będzie cudować, śrubokręt wkładać i tak dalej, żeby to, żeby z tym wyjść. Także ja to poluźnię, zaraz Wam pokażę, o co chodzi dalej. To tu już widać, spójrzcie, na rogach od rozrządu, od pokrywy zaczyna już, zaczynało już ciec, podcieka olejem.
Tu na rogu również. Widzicie to? O, widać teraz fajnie. Tutaj na rogu również. To są właśnie miejsca w samych rogach, gdzie dajemy masę uszczelniającą. Ja do tego biorę sobie masę Dirko Erlinga, także jest to właśnie w tych rogach. Uszczelka sama w sobie nie musi być smarowana, ona ma tam e, taką powłokę e, gumową, ale po rogach, tak samo u góry, e, tutaj na dole, to wszystko musi być delikatnie podklejone masą, żeby to nam nie ciekło, tak jak to tutaj widać po pewnym czasie, nie? Także no co? My lecimy dalej. Um, rozkręcamy to wszystko, koło pasowe i um, kluczyk mam wsadzony na ósemkę, na grzechotce, mała. I teraz, o, klak, jedna już nam poszła, już jest luźna. Mówię, pasek y, klinowy nam to fajnie blokuje, dlatego tam jest dosyć ciasno, dlatego możemy sobie do tych śrub dojść. O, drugą mamy też poluźnioną. I teraz latarka mi zasłania. I teraz poluźniamy sobie trzecią. O. Dobra, i to wystarczy. Kluczyk sobie zabieramy. Kluczyk na bok. I teraz tak. Na razie póki co wiertełko piątka. Bynajmniej ja to robię piątką. Zaraz zabiorę sobie latarkę, żeby mi nie przeszkadzała. Spadła na ziemię. Teraz tak, na kółko, na napinacz od paska klinowego zakładam sobie śrubę. Yy, śrubę mówię, klucz. Szesnastkę. Wiertełko w środek. Zaraz, za głęboko. O, jedną ręką jest naprawdę bardzo ciężko. Napinamy napinacz. Wiertełko do końca. Ściągamy klucz. I pasek możemy z paskiem wyskoczyć. Także ja wyciągam sobie pasek. Tam już kółko od pompy wody jest luźne. I działamy dalej.
Szybki, krótki update i lecimy dalej z robotą, szkoda czasu. Wszystkie uchwyty, zbiorniczek wyrównawczy, przewody od zbiorniczka wyrównawczego, od wody są wypięte, przewód paliwowy też wypięty, rura od turbiny, tak jak widać, też wypięta. Tu leżą całe, całe bebechy koło pasowe nad kole. Koło pasowe jest ściągnięte, jak widzicie, od dekla śruby są już poluźnione, wszystko powykręcane. No także co, no my dajemy dalej i w dalszej części oczywiście znowu update za update'em i robimy całość. Lampion. Dekle mamy wyciągnięte.
Oj, by mi spadło. Tu leżą dekle. Co więcej, wyciągamy dekiel. Wszystkie śrubki mamy podkręcane, filtr oleju mamy wykręcony, przewody mamy śrubami pozaślepiane. I tutaj ukazuje się teraz... Poczekaj, poczekaj. O, teraz. I tutaj mamy teraz dekiel od rozrządu. I tu ukazuje nam się teraz ten gość. Tak to wygląda. My działamy dalej. Alternator oczywiście poluźniony, bo się do śrub nie dojdzie. Kompresor klimy ja poluźniłem, bo wpadł mi klucz i trzeba było go wyjąć, bo się zaklinował. Co więcej? Nic więcej. Tu mamy obudowę. I tu mamy ten simering, jeszcze nie wyciągnięty. O, też jest nowy w komplecie. Łapa wyjechała. Silnik wisi nam ładnie. O, tak sobie go tu mamy zahaczonego. Wykręcamy napinacz, zegar jest u góry wsadzony. O T mamy ustawione. Śrubki są luźne, zdejmujemy, wałki są z tyłu zablokowane, zaraz to też pokażę, jak to wygląda. Teraz wyskakujemy z łańcuchem. Górny martwy punkt mamy na zero. Tam jeszcze nie wydubaliśmy uszczelki, już się do niej dobieramy. I teraz wałki są zblokowane, blokada założona i grzebiemy dalej. I nie możemy więcej pokazać, bo niestety ręce uwalone w oleju yy, i sprzęt robi się brudny. Kółko mamy poluźnione. Tu jest normalnie prawy gwint, wanos, lewy gwint. O, tu odkręcamy sobie. Yy. Czekaj, próbuję palcami, ale mi się ślizga, bo jest w oleju. W każdym razie odkręcamy, w lewą stronę dokręcamy. I to wszystko na tyle. Wyciągamy łańcuch. Teraz tak, mamy, mamy porównanie dwóch łańcuchów. Wisi równo. O, o tyle jest dłuższy. Tylko go dotknę tu, żeby... O, jakieś, no nie wiem, ciężko tak na, na oko powiedzieć.
Dwa milimetry.
dwa milimetry też uważam, no. dwa milimetry jest nowy, yy, stary łańcuch dłuższy. Także tyle. Tutaj są stare graty.
Teraz tak, po szynach, po tych no, ślizgach widać wytarcia, ale najbardziej tu, o, tu gdzie chodził łańcuch po tym, widać wyżłobienia. Ale to jeszcze jest nic takiego. Pokażę Wam coś. Volkswagen China. Tak. Ym, oryginalne chińskie części miało auto.
Volkswagen, das Auto.
Tu mamy napinacz. Volkswagen, jeszcze jest oryginalny. I tu mamy starego Vanosa. Śrubę mamy też nową do Vanosa. Tu mamy starego Vanosa. I teraz jak to widać po zębach? No, tra- tragedii nie ma, ale wyślizgane. Tylko teraz tak, to kółko. Zaraz zdejmiemy jeszcze tylko dolne kółko. O, to kółko już jest tutaj wyklepane. Tak. Yy. <clears throat> Jak chcesz ją skomentować tą historię tego, że tak powiem, tych części zamiennych?
Tego zestawu. Ten zestaw jest wyjechany jak żuk z P G R-u.
Myślisz, że aż tak mocno?
Mhm.
Teoretycznie, no może masz i rację, no bo widać po tym wszystkim, szczególnie, szczególnie te tutaj firmowe, oryginalne znaczki, nie? Volkswagen China. No nie jest źle, no ale te części takie są, no nic na to nie pora.
Oryginalne chińskie części.
Oryginalne chińskie części, zresztą w chińskich samochodach są tylko oryginalne części. Tu mamy te nowe. Wszystko jest to samo. Cały zestaw, tak jak mówiłem, dwa kółka. Wcześniej w filmie wspominałem, dwa kółka na wał. Nowe tutaj uszczelki na, na dekiel od y, rozrządu. Tu jeszcze mamy ten nowy symering, także zaraz tym podjeżdżamy, zakładamy nowy napinacz. No co, czyścimy to wszystko i palimy furę.
I palimy.
<laughs> I zakładamy to. Teraz co? Tu są takie o-ringi gumowe na deklu od rozrządu. Tu jest drugi. I te o-ringi nowe mamy tutaj w uszczelce. O. Te dwa nowe są też w komplecie w tym całym zestawie. Śruba do Vanosa nowa i śruba do yy, kółka na wałek wydechowy też jest nowa. Tak to wszystko wygląda. Także tak, my tu mamy wszystko ładnie poczyszczone, jeszcze nie odtłuszczone. Zaraz będziemy to odtłuszczać. Góra też tam, wszystko u góry. Pościągane. Kółeczko mamy zrzucone, łańcuch sobie tak lekko wisi. Zaraz zakładamy nowe kółko na wał. No i to wszystko. I składamy to całe ustrojstwo do kupy. Jeszcze to wszystko umyć ładnie i po sprawie.
O, tu od michy jeszcze. Wszystko zebrane. Także tyle. Cały nowy zestaw mamy założony. Kółka są jeszcze luźne. Nic jeszcze nie dokręcone na fest. Wyciągamy napinacz.
Otóż następuje zwolnienie blokady.
<laughs> I wygrał pan. Także nastąpiło zwolnienie blokady i łańcuch został napięty. Teraz będziemy dociągać kółka. Wałem było obrócone dwa razy. Zegar wrócił na swoją pozycję na zero. Blokady z tyłu na wałkach pasują. E, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Składamy to wszystko. E, teraz nabijamy symering na obudowę od rozrządu nowy. Tego pana tutaj wyjmujemy stary, nabijamy nowy i składamy. A więc tak, krótki update. No niestety nie, mo nie możemy pokazać tak wszystkiego z każdym jednym drobnym drobiazgiem, detalem i nie wiadomo co tam jeszcze. Pewnie komentować będziecie, dlaczego nie pokazaliście to, dlaczego nie kręciliście tam yy, i tak dalej. Wszystko się zgadza, znaki pasują, tak jak powiedziałem wcześniej. Mamy już założoną nową uszczelkę, wszystko mamy ładnie odtłuszczone. Koła, jak i, kółko zębate, jak i wanos już jest dociągnięty. Kółko na wale wymienione. Co więcej, napinacz już jest poluzowany, jak widzieliście. Blokady z tyłu mamy już całkowicie powyjmowane. Gołe dziury, tak jak widać. Co więcej, dekiel mamy przygotowany. Wszystko już jest ładnie odtłuszczone. Masa przy misce olejowej zebrana. Tu nowe uszczelki, które były w zestawie, o których mówiłem wcześniej, założone. Te dwie. Um, tu są te stare graty. Tak to wygląda. Tu są nawet, tu jest stary, aha, a propos ten symering, jeszcze jest tam hilza w środku. Tu mamy ten stary symering z pokrywy. Tak to wygląda. Stara uszczelka. O, sprężyna od napinacza wyskoczyła. Co chciałem jeszcze pokazać? Co chciałem pokazać, to nie jest ta szyna. To jest ta szyna. Tu odciśnięta od napinacza, widać. Co więcej, jak sobie to przecierałem szmatą, bo po oleju, w oleju jak to pływało, nie było tego widać. Tutaj widać, jakie wyślizgane są szyny, te ślizgi. Tutaj również, zobaczcie na to, o, jakie poharatane. O, tutaj, także to już był najwyższy czas na ten rozrząd. Także co, my składamy to dalej do kupy i za chwilę znowu aktualizacja. Kolejna aktualizacja. Dekiel od rozrządu jest już przykręcony. Musimy to wszystko tylko ładnie umyć.
Tu jeszcze nie ma łapy. Yy, zaraz to przemyjemy wszystko zmywaczem do hamulców. Przykręcamy alternator i praktycznie po robocie składamy to do kupy. Dobra, my już to wszystko mamy poskładane. Pasek klinowy, kółko pasowe jest dociągnięte. Yy... O, tam mamy kółko od wody też dociągnięte. No co więcej. Skręcamy to wszystko do kupy. Szlauch od wody przykręcony, kompresor klimy przykręcony, alternator przykręcony. Pokażemy teraz to od góry. Tu mamy górę. Lejemy oliwkę z oliwek.
Z pierwszego tłoczenia.
Z pierwszego tłoczenia olej, tak. Rzepakowy jest dobry, szczerze powiedziawszy.
Jego można i do silnika, i do dieselka, do baku troszkę. Wszystko. Przepali.
Tak. Nie mów czegoś takiego ludziom, bo będą jeździć na czymś takim.
No ludzie bardzo dobrze o tym wiedzą.
Tak. Także mówię, tu wszystko mamy poskładane. Kartka napisana, olej wymieniony, łańcuch wymieniony. Wszystko poskręcane, tak jak się należy. Także moi drodzy, no co? Teraz następuje
Zwolnienie blokady.
<laughs> zwolnienie blokady już było. To było, zwolnienie blokady było przed chwilą. Ehm, także my sprawdzamy stan oleju i zaraz zapalamy silnik, robimy pierwszy start. Zobaczymy, jak ta furmanka nam zahula, jak to będzie chodzić. Tak, moi drodzy, my wyjechaliśmy samochodem z hali. Eee, coś wam tylko chcę pokazać. Mniej więcej teraz będzie porównanie, jak chodził wcześniej brzeszczot, a jak auto chodzi w tej chwili. Okłamałem was, bo auto nie ma przejechane sto trzydzieści pięć zero dziewięćdziesiąt pięć, tylko sto trzydzieści pięć zero sześćdziesiąt dwa. Ale to jest drobiazg, także ja sobie wyskoczę z auta. Silnik nie jest jeszcze ciepły, ale słychać, jak fura teraz chodzi. Cóż więcej można powiedzieć? Nic dodać, nic ująć.
Gra i buczy.
Gra i buczy. Także zostawimy teraz troszkę auto, niech sobie chodzi, żeby się nagrzał do normalnej temperatury, żeby miał dziewięćdziesiąt stopni. Mówię, silnik jest jeszcze zimny. I na tyle. Także dziękujemy raz jeszcze pięknie za uwagę i do usłyszenia w następnych filmach.
These images, yeah. And it's the way that you look at me. Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right.